I kolejny piękny wiosenny dzień. Czas zabrać się do przycinania lawendy. Ja koło rabatki żwirowej mam tutaj wokół lawendy, a pomiędzy nimi błękitne szafirki, których liście już tutaj widać. Lada chwila zaczną kwitnąć, ale zanim zaczną kwitnąć szafirki, trzeba się postarać o lawendy, zadbać o nią, tak aby i ona przepięknie się rozrosła. Ja w ubiegłym roku po raz pierwszy bardzo mocno przycięłam lawendy, bardzo się o nią troszeczkę martwiłam, ale niepotrzebnie. Proszę zobaczyć, jak przepięknie się rozrosła. Utworzyła śliczne takie jeżyki, pachnące, srebrzyste. No i oczywiście mieliśmy bardzo dużo kwiatów, które są dla nas bardzo cenne, ale o tym za chwilę. Czy lawendy musimy koniecznie ciąć? Nie. Mogą być niecięte. My podczas podróży po Europie z mężem, po ogrodach botanicznych, arboretach i innych różnych ciekawych miejscach widzieliśmy takie bardzo duże, wysokie krzewy lawendy niecięte. Nam tak się średnio podobały. Osobiście bardzo lubię lawendę ciętą, która rośnie tak przepięknie w kształcie jeżyków i ma mnóstwo fioletowych kwiatów. I żeby nam lawenda przepięknie rosła, trzeba ją ciąć dwa razy w roku. Ja robię to wiosną i robię to latem. Wiosną przycinam bardzo króciutko, tak naprawdę można powiedzieć, że jest ogołocona. Zaraz Państwu pokażę. Natomiast latem, ścinam tak naprawdę kwiaty. Lawenda, myślę, że każdy powinien mieć w ogródku. Oczywiście są osoby, które nie lubią zapachu lawendy, ale przecież nie wszyscy musimy lubić to samo, prawda? Ja lawendę mam, ponieważ bardzo lubię wykorzystywać ją w domu, przede wszystkim w kosmetyce i to też Państwu pokazywałam. Robię balsamy na bazie oliwy z oliwek z lawendą, są naprawdę rewelacyjne i stosuję do całego ciała zamiast kremów, nie kupuję żadnych kremów w sklepie. I oczywiście bardzo szerokie zastosowanie w kuchni. Można robić herbatki lawendowe, można dodawać do sałatek, można dodawać do napojów letnich z różnymi innymi kwiatami jadalnymi czy owocami. Ale można też robić przepyszne lody lawendowe, które ja robię i smakują nam zachwycająco. Wprawdzie jeszcze raz tutaj mówię, że lody lawendowe koloru fioletowego nie mają. Te, które ja robię, mają taki brunatny kolor, może zgnita zieleń, No trudno to tak bardzo określić ten kolor. Na pewno nie jest to kolor fioletowy, taki, który kupujemy w sklepach. To jest po prostu sztuczny barwnik. Jest tam czasem może jakiś kwiatek jeden wrzucony dla zapachu, ale też niekoniecznie. No dobrze, piękna pogoda, zabieram się do pracy, będę przycinała lawendę. Przycinam ją nisko. Zapytacie Państwo, czy lawenda mi przemarza? Nie. Jak widzicie, z każdym rokiem rośnie przepięknie. Ja nigdy jej nie osłaniam, niczym nie zabezpieczam i naprawdę bardzo dobrze tutaj sobie radzi. Ale żeby mogła sobie radzić, ona potrzebuje miejsca, bo jest to roślina wybitnie ciepłolubna i słoneczna. Musi mieć dużo, dużo słońca, żeby mogła urosnąć. Ja miałam kiedyś lawendę posadzoną niby też do słońca, ale bliżej domu. Niestety wcale tam rosnąć nie chciała i z każdym rokiem marniała. Dlatego przesadziłam tutaj. Tutaj mam jeszcze taką korzyść, że o ile na rabatach nie zdarzyło mi się, żeby mi się wysiała gdzieś lawenda, pomimo że nie wzruszam tutaj ziemi. Natomiast tu na żwirku bardzo często właśnie wysiewa się lawenda i wysiewają się szafirki. Dzięki temu mam darmowe sadzonki i nie muszę kupować młodych sadzonek lawendy. Później, tak jak Państwo widzicie, dosadzam sobie tylko wokół i mam bardzo dużo tej lawendy. Mówi się, że lawenda odstrasza różne szkodniki czy tam owady, ale ja tak szczerze powiem Państwu, że akurat tego to nie zauważyłam, aby lawenda odstraszała u nas jakieś szkodniki. One zawsze co roku są, czasem mniej licznie, czasem więcej, ale są. To już myślę, że na szkodniki rośliny, nie wiem, w moim przypadku jakoś słabo zdają egzamin. Może mamy takie szkodniki harpie, które w ogóle roślin się nie boją. No może się tak zdarzyć. I proszę zobaczyć, tak to wygląda. Bardzo niziutko jest przycięta. Kiedy najlepiej przycinać lawendę? Lawendę przycina się między 15 marca a 15 kwietnia. Oczywiście wszystko zależy od pogody. My, ogrodnicy, w ogóle jesteśmy zdani na pogodę i trzeba ją uważnie obserwować, ponieważ od niej zależy wiele prac, jakie możemy wykonać w ogrodzie. I jeżeli zapowiadają ciepło i jest ciepło, tak jak u nas, więc można oczywiście już przycinać, ale jeżeli Byłoby zimno i zapowiadano by na przykład jakieś spadki temperatury duże, to lepiej po prostu troszeczkę poczekać i opóźnić trochę ten zabieg. Ja zaraz Państwu pokażę bliżej, jak wyglądają przycięte lawendy, że tutaj w środku mają już piękne, zielone, zdrowe gałązki i właśnie te gałązki wyrosną i będą na nich przepiękne kwiaty fioletowe. Tu jest przycięty krzaczek lawendy i widać bardzo dużo wyrastających zielonych gałązek. Proszę zobaczyć. I właśnie to te gałązki są dla nas ważne, ponieważ tutaj będą rosły pędy i na nich oczywiście pojawią się fioletowe kwiaty. Ale wcale nie oznacza, że będą tylko fioletowe, ponieważ są odmiany lawendy o kwiatach białych, różowych. My też takie mamy, ale jednak pozostanę wierna lawendzie o kwiatach lawendowych, ponieważ te są najpiękniejsze. Tak wygląda rabatka lawendowa po przycięciu lawendy. Proszę zobaczyć, zostały tylko takie wyglądające niby na suche badylki, takie krzaczki. I tak wygląda to wokół. Jest pusto, jest łyso, ale ma być pusto i łyso, przynajmniej na razie. Później zaś zrobi się naprawdę pięknie. Ale chciałam Państwu pokazać, żebym nie była gołosłowna. Proszę zobaczyć, tutaj jest maleńki krzaczek lawendy, który wysiał się właśnie na żwirku. Tutaj szafirki i ciągle się wysiewają, więc mam tutaj, można powiedzieć, taki naturalny rozsadnik. Dzisiaj nie będę przesadzała lawendy, ponieważ nie mam czasu, ale ten krzaczek właśnie stąd wyciągnę, ponieważ nie można tutaj mówić o wykopaniu, bo jest tutaj gruba agrowłóknina i na tej agrowłókninie właśnie są kamyczki i wśród tych kamyczków rozsiewa się lawenda szafirki. Dzięki temu mam swoje własne sadzonki, roślinki i mogę obsadzać ogród. I tak to tutaj wygląda, te krzaczki. No teraz może nie prezentuje się to aż tak pięknie, ale proszę mi wierzyć, latem, maj, czerwiec będzie tu naprawdę ślicznie.